Witam wszystkich na moim kanale. Jest godzina osiem, nie, siedemnasta. Właśnie wróciłem, jechaliśmy po królika. Kilkadziesiąt kilometrów. Fajnie się jechało, ale wiecie, śnieg jeszcze jest, lód. Trochę warunki nie sprzyjały. Jest to duże zaskoczenie dla niektórych, bo mówiłem o wiedeńskich niebieskich, o wielkich jasnosrebrzystych, a padło na nowozelandzkie czerwone. E, musimy najpierw mu tutaj porobić. Tyle latarkę założyłem na chwilę, bo nic jeszcze nie zrobiłem. Tutaj karmidło, bo mam te zasypowe. I paśnik się tutaj założy. Słomą wyścielimy i dopiero będziemy go wkładać. Otworzę go teraz, pokażę, jak wygląda. Nie zrobiłem żadnego zamykania, tylko takiego wkręta, ale to też się sprawdza. Ładny samczyk. Jest on z szóstego października. Musimy mu kupić w ogóle jakąś jeszcze samicę, ale to później jak podrośnie. On będzie tutaj. A samica się włoży tutaj, bo tutaj też jest jako jedna zrobiona. A później się pomyśli, gdzie się resztę będzie wkładać. Dobra. Ja mu tutaj zakręcę to. Biorę worek, pójdę po siano i po słomę. Mam już wszystko. To jest słoma. Siano rzuciłem na górę, ale to nic. Otwieramy klatkę. Pokażę w ogóle, jak zrobiłem ten bok. Wszystko się trzyma. Tu jest płyta, deski, z tyłu deska. I tutaj też.
Dobra, jeszcze przyniosę wody, bo nie ma. Tak to, jak widzieliście, już wszystko dałem. Jedzenie ma, siano ma i sobie siedzi. Reszcie też dolejemy wody, ale tylko trochę, bo nie wiem w ogóle. Teraz to się zdziwiłem. Mamy lód. Minus trzy stopnie. Witam was w drugim dniu. Jak widzieliście, zaskoczyły mnie mrozy. Nie spodziewałem się nawet tego. W nocy było do minus czternastu. Musiałem ściągnąć poidła. E, poidło zostawiłem tutaj. Wylałem wodę, ale i tak jakiś tutaj lód został, nic się nie stało, bo były odkręcone. Tutaj leżą jeszcze te. Transportera nie ruszałem na razie, bo gdzie go będę brał. Otworzymy. Musimy posprzątać słomę i siano. Wywalimy je. Jak tam u królika nowego pierwszej nocy. Trochę się boi. Wiadomo, musi się zaaklimatyzować. Ale coś zjadł? No, coś zjadł. Było do pełna wsypane, więc jeść musiał. Siana też jest mniej, więc coś musiał na pewno jeść. Poidło miał, ale ściągnięte miał, jak się zrobiło ciemno, więc się trochę napił. Miał jeszcze gdzieś tam marchewkę. Zobaczymy. Marchewkę. Nie ma tej marchewki. Chyba ją zjadł całą. Weźmiemy ten transporter stąd. Przyniosłem taką płytkę drewnianą, bo to ogólnie jest śliskie. Muszę kupić jakiś taką jakby wykładzinę czy coś, żeby się po prostu królik nie śliskał. To jest matowe, więc na tym sobie ustawimy królika i pokażemy co i jak. Dzisiaj śrubokrętem. Nie chce mi się iść już po wkrętarkę.
Dobra. Mamy tutaj siano, słomę. Mokre. Chyba nigdzie nie jest. Tutaj puste wiadro mam. To sobie włożymy wszystko we wiadro i się od razu wyniesie. Za chwilę wyniesiemy. Transporter zakręciłem. Położymy go na razie tutaj na dół. Bierzemy sobie te moje takie płytki. Chyba nawet dwie starczą. Tam się odłoży. Dwie w pewności wystarczą. Wyciągnę teraz królika i pokażemy, jak wygląda bez transportera, bo wczoraj widzieliście go tylko w transporterze. Samczyk ładnie się prezentuje. Trochę wystraszony, wiadomo, bo jak się go przywiozło, to też poczuł zapach, te też wariowały. Jak te przywiozłem, to też takie nie chciały podejść, z tyłu siedziały. A teraz jak się otworzy, to przychodzą. Fajne. Co, włożymy się do klatki? No, będziemy musieli go włożyć. On w ogóle się tam zaszył. Tam sobie siedzi cały czas. Takie miejsce sobie wybrał. No niech sobie siedzi. Spokojny jest, nie wariuje. Bo co do tego, jeszcze niektórzy pytali, czemu nie te wiedeńskie, bo nie wiem w sumie czemu. Szukałem w okolicy tych wiedeńskich, ale takie marne, powiem. Strasznie to wyglądało jak taka mieszanka trochę. No jeszcze były z rodowodem, ale to były ładne naprawdę. Ale z rodowodem jeszcze nie chcę się w to bawić. Na razie sobie zostawię bez rodowodu. A ten samczyk tak spontanicznie go wybrałem, bo szukałem całą noc praktycznie ogłoszenia jakiegoś ładnego. I rano patrzę, dodane ogłoszenie. Dzwonię, cena mi pasuje, to jedziemy. I tak się tutaj znalazł.
Jeszcze mu trzeba tą samiczkę znaleźć, jak mówiłem, która będzie tutaj. I będzie pięknie. Ja go teraz przełożę i widzimy się za chwilę. Założymy im teraz poidła, bo im się bardzo chyba chce pić. Liżą aż te kratki metalowe, więc spragnione są. Tutaj mam te poidła. Najpierw weźmiemy to, żeby tego nie zamoczyć. Poidło nie brałem do domu. Zostawiłem tutaj, bo to nie miało sensu. Bo spadło mi, ale to się podniesie. Poidło miniaturki i tego rudego tutaj. Za chwilę przyniosę, bo jest w domu, bo je jednak przyniosłem, nie wiem czemu. Jakoś tak wyszło. Dobra, tym już założyłem poidła. Trochę to trwało, bo jeszcze byłem w domu na chwilę. Już się niecierpliwię. Za chwilę dostaniecie spokojnie. Biorę konewkę, naleję im tak. Gdzieś myślę, z tyle wody, niech się napiją. I tak ile mamy stopni teraz? Minus dwa, więc możemy im to jakiś czas tutaj zostawić, nic się nie stanie. Wieczorem po prostu się ściągnie, bo znowu mają być mrozy. No i tyle. Słyszycie te głosy? Cały czas tylko piją, takie spragnione. Jeszcze założymy temu rudemu tutaj i miniaturce, bo ona ma te kulkowe, które mam w pojemniku. W ogóle zauważyłem, że są dwa typy hodowców. O, królik przyszedł. Takie typy, że zakładają poidło w taki sposób, mają już zamknięcie i tylko po prostu dociskają przez górę. Druga metoda jest taka, że mając już ten metal, zakładają w taki sposób i na górę wciskają zamknięcie. Napiszcie w komentarzu, którą metodę wy wybieracie jakby, którą robicie. Czy tą pierwszą, że mając już klapkę, czy drugą, tak jak ja, bo ja też tak robię, bez klapki założycie i dopiero klapkę. Założyłem już obydwa poidła. Powiem, że tak mnie denerwują te mrozy, jak przychodzą, bo muszę ściągać te poidła na noc, a to jest tyle roboty, że ściągać to wieczorem, zakładać znowu rano i tak codziennie. No, można powiedzieć, że nie muszę, bo mogę mieć miski albo kafle. No miski nie mam, ani żadnych kafli, więc na razie będę sobie radził tak. A kupić misek na razie nie kupię, bo wydałem oszczędności na królika, a jeszcze będę oszczędzał na samicę do niego.
Pamiętacie, na początku mówiłem, że nie ma żadnego dywanika tutaj, ani nic, żeby królik ładnie stał, bo na ten się ślizgał. Zabrałem takie coś na początku, podkładki takie drewniane, pokazywałem, a chciałem znaleźć jakiś dywanik. Szukałem wszędzie, po każdym garażu, nic nie było. Poszłem w końcu do dziadka i mi dał taki, taką wycieraczkę od samochodu starą. Sprawuje się, będzie dobra. Za chwilę wyciągniemy tutaj tą samicę. W ogóle opowiemy o niej, bo ona za jakoś dwa, dwa i pół tygodnia będzie zakacana tym samcem. Yy, mam wkrętarkę. Tutaj są dwa wkręty. Wkręcimy ją jeszcze gdzieś tutaj i tutaj, żeby po prostu mi się tak nie kręciła. I będzie dobrze. Mamy już tutaj samicę z tej klatki tutaj. Stoi sobie, to znaczy się bardziej leży. Ale ważne, że jest. Fajna to jest samica. Wieczorem ją chyba zważę. Zobaczę, jak tam urosła, żeby wiedzieć, jak przed tym zakotem. Ile ma w ogóle kilogramów, czy jakoś urosła, czy odpowiednia waga. Musimy też ją posprzątać klatkę. Dezynfekujemy ją oczywiście. Nagram z tego filmik, jak mówiłem. Trochę wystraszona. Ale nie. Lepiej jest teraz z tym dywanikiem, bo tak to mi królik taki rozjeżdżał się jak taka żaba. A teraz sobie stoi. Ładnie. Zauważyłem, że jak tak się nie patrzy na niego i jest się trochę dalej, to przyjdzie do poidła, napije się trochę, ale nadal trochę wystraszony. Ale to mu przejdzie. Z czasem będzie dobrze. No, jeszcze trochę tutaj widzę, że zjadł. W tej klatce użyłem karmidła zasypowego. To się myślę, że dobrze sprawdzi. Będę wiedział, ile je królik. No, znaczy da się to kontrolować jakoś, bo jak się patrzy do góry, to widać, ile mniej więcej zjadł. Ciągłem jeszcze samicę z tej klatki. Klatki numer jeden. Siedzi sobie tutaj. W ogóle ta i ta samica. Ładne sztuki naprawdę. Tak pięknie urosły. Wagę mają najlepszą, jaką mogą mieć. Piękne samiczki. Duże nadzieje w nich są. Tak samo duże nadzieje są w nim. O! W końcu przyszedł, się nie boi. Na niego też są duże jakieś nadzieje, jak urośnie.
Za chwilę ją schowamy, bo też się trochę stresuje. Możemy jeszcze zdjęcie zrobić w czasie nagrywania. Taki ładnie sobie stoi. Schowamy ją do klatki, bo widać, już się trochę stresuje. O! Już sobie tam pobiegła. Trochę słomy, ale to nic. Jeżeli zostaliście ze mną do końca, napiszcie, jak podoba się wam nowy samczyk w hodowli. W ogóle jak się podoba ta rasa wam. Ja się z wami żegnam. Do następnego filmu. Cześć!